Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trzecia transmisja na żywo. Przepraszam was, że filmu nie było w piątek, no ale jakoś zapomniałam, niestety, żeby coś nagrać. Przepraszam, że nagrywam tak jak na shortsa, ale tak jak mówiłam w poprzedniej transmisji na żywo, tak mi pokazuje, inaczej nie da się. No, biegają sobie. Ciekawe, czy ktoś przyjdzie na transmisję. Na razie nikogo niestety nie ma. No cześć! Czekajcie. Niech przybiegną za mną. O, ktoś jest. O. Kurki sobie chodzą. Simonka was pozdrawia. O, fajans. Możecie zadawać jakieś pytania, ja na nie teraz odpowiem. Ale transmisja nie będzie za długa. A dziękuję za jednego lajka. Pijesz, Rózia, pijesz. O, <laughs> jak ładnie się nagrała. Tutaj są. Całe statko, tam Cleo. <laughs> Przepraszam, że mi telefon trzęsie, no ale nic nie poradzę. O, przyszły. Cześć, Simonka, no cześć. Słodka jest, co nie? No, biegajcie sobie.
No, cześć, kotki. Witam wszystkich. O, są dwie osoby. Przynajmniej ktoś. Tutaj kury chodzą. W sumie tak mówiłam. Ja nie wiem, co mam jeszcze tu powiedzieć. Ja wiem, że to jesteś oficjal. No, fajnie, że to oglądasz, że tak powiem. Weszły sobie tam do kurniczka. O, koko, kurki, it dała likę, dziękuję. Lajka znaczy. Sorry. Paloma wszystkich pozdrawia. A wy co? A wy co? Tutaj taką niespodziankę robicie mi. To dziękuję za lajki. Już mam dwa. A jeden się nam nawet dla mnie liczy. Więc no, dziękuję wam serdecznie. Tam jest altana, którą mój tata niedawno zbudował. Moje urodziny być może tam będą wypowiedziane. Czyli jakby ktoś nie wiedział, 7 kwietnia. Jeszcze raz zachęcam Was do zadawania pytań. Szkoda, że nic nie słyszysz, ale może po transmisji coś usłyszysz. Miejmy nadzieję. Kropka, jak słodko dziób otworzyła. <laughs> Sorry za ten głos. <laughs> Fajansik. A gdzie sody nasz idzie? <laughs> Ale to za chwilę, bo lagi mam, dobrze? Fajans. Kleo, zobaczcie, zobaczcie, gdzie wskoczyła. Przepraszam za trzęsienia ziemi. Trzęsienia ziemi, tak, tak, tak. Trzęsienia ziemi.
To było na tyle w tej transmisji chyba. Jeszcze coś wam pokażę. Zrobię sobie zrzut ekranu, dlatego że chciałabym takie zdjęcie mieć. <laughs> A nie da się zrobić. Tutaj. Dobra, zero osób to się z wami żegnała. Więc no co, to było chyba na tyle. O kurde, jak się dodawało. Czekajcie. Chwilka. Dobra, bo nie mogę z tego wyjść. Dobra. To co? Udało mi się, więc bajo!